Kabaret roku. Lewicowy teatr w Paryżu zaprosił na darmową konferencję 250 imigrantów. Ale się okazało, że odkąd weszli do budynku, to już od 5 tygodni nie chcą wyjść, a teatr bankrutuje. A oni dalej nigdzie się nie wybierają. Znaleźli sobie fajną miejscówkę. I tyle było żartów, że inżynierowie, że lekarze, że książęta Orientu, a tu okazuje się, że z Afryki do Europy przypłynęli właśnie wybitni teatrolodzy. Władze paryskiego teatru musiały odwołać wszystkie przedstawienia, budżet instytucji jest już nie do uratowania, a obiekt jest, mówiąc delikatnie, no mocno zanieczyszczony. Lokalne przedsiębiorstwa wokół teatru już liczą straty, bo teatrolodzy odstraszają klientów, bijąc się między sobą. A ktoś spyta, a dlaczego nie można ich po prostu usunąć? <laughs> A, no właśnie, nie można, bo wszyscy imigranci robią sobie z nich jaja i napisali do władz, że aktualnie identyfikują się jako mniejszości seksualne bez opieki. A skoro tak, <laughs> to według francuskiego prawa lokalne władze muszą zapewnić im zakwaterowanie. No po prostu muszą. <laughs> No i siedzą sobie w teatrze. A Paryż ma przedstawienie, jakiego jeszcze nie widział.